Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
Hejka, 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 tu Rose, witam serdecznie. Um, poza filmiku informacyjnym, dlaczego nie ma filmików na kanale um, oraz dlaczego mało co się udzielam na mediach społecznościowych typu Instagram um, i grupka nasza facebookowa, dlatego gdyż um, mam takie małe problemy, bym powiedziała osobiste, o których nie chcę wam mówić, um, bo to jest taka moja prywatna sprawa, tylko tyle. Rzecz biorąc, muszę najpierw ogarnąć częściowo życie moje. Yy, no ja, nie będziemy się zagłębiać, yy, bym powiedziała. Yy, druga <laughs> sprawa, dlaczego tak często nie ma. Yy, ja mam, pro mam problemy z kręgosłupem. Yy, potrafię się kłaść z bólem kręgosłupa, wstać rano z bólem kręgosłupa. Uwierzcie mi, że jak mi <laughs> boli kręgosłup, to nie zawsze mam ochotę yy, powiedzmy nawet usiąść do komputera i film obejrzeć, tylko potrafię ca- prawie cały dzień spędzić w łóżku leżąc, yy, wręcz czasami wyjąć się z bólu, zwijając się z bólu, yy, to wtedy muszę brać yy, nasz mocny środek yy, przeciwbólowy, żeby mi przestał bo- boleć kręgosłup, yy, bo na przykład zwykłej maści przeciwbólowej potrafię zasnąć i tam ileś tam czasu pośpię i wstanę taka zaspana, to mówię nie, Rose, nie, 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 taka zaspana, <laughs> nie będzie się nagrywała, więc naprawdę wybaczcie mi, że nie ma tyle czasu y, filmików, że raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, lub raz na miesiąc, po prostu dlatego, gdyż y, częściowo mi zdrowie na to nie pozwala, y, no takie życie po prostu, jak się od niedawna, nie wiem, od roku, prawie dwóch lat dowiedziałam się o tym, że mam skoliozę kręgosłupa, czyli krzywy mam kręgosłup i przez to mnie boli po prostu, dlatego tak rzadko się udzielam na moich mediach społecznościowych, a zwłaszcza dla was. Filmiki tak z, z rzadko się spotykają, z, yy, nie spotykają, <laughs> wlatują po prostu, to miałam na myśli, wlatują tak rzadko, ale nie martwcie, nie martwcie się, mam w zanadrzu e, kilka filmików, planuję w niedzielę nagrać tak sto dzieci, w ko- y, ponagrywać na zapas, e, wrócić do studenckiego życia. E, to jest dlatego studenckie życie tak zrobiłam przerwę, bo no przez wakacje to trzeba wam pokazywać e, studia, jak e, każdy chodzi już do szkoły, e, wolny ma od szkoły. Więc tak już tak w sierpniu zacznę nagrywać e, studenckie ży- życie.
Adopcje ym, powrócą, o ile czegoś tam nie, ym, coś tam save'a mi nie odwaliłam. No i może tak na razie tego nie powiem, bo to nie jest pewne, bo tak chciałam powiedzieć, że może wrócą zakłady, ale to nie jest pewne, bo to od Chinka zależy. Yy, rzecz jasna. Yy, czy wrócą te zakłady, czy nie. Yy, jeszcze z nim na ten temat porozmawiam. Yy, na temat tych zakładów. O, jeszcze pewnej kwestii też yy, kwestii już rozmawialiśmy. To jest ta kwestia niespodzianką. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta niespodzianka. Coś bliżej tak września, jak będzie wiadomo, to Wam nagram filmik i powiem. Myślę, że to jest tak dość jasna sprawa, to co teraz Wam powiedziałam na temat em, filmików, y, czy tak y, rzadko wlatują. Po prostu po ludzku czasami źle się czuję, po prostu nie mam ochoty. Albo też również nie mam natchnienia na pomysł, na nagrywanie. Ym, na przykład dłuższy czas nie nagrywałam Simsów, bo nie miałam natchnienia i grałam moją prywatną rodzinką, co mnie naprawdę wciągnęła ta rodzinka, bo sporo się w niej dzieje. Yy, powiem, też się to sporo dzieje. Yy, u Oliwii, jak dobrze pamiętacie, to ona przejęła to wyzwanie yy, stu <laughs> dzieci. Generalnie, co tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć? Co na temat... Aha, i co do września, to też mogą być tak rzadziej filmiki. Dlaczego? Ponieważ ym, już będę nas przygotowywać w tym roku szkolnym. Mam mieć egzamin zawodowy yy, i już będę nas przygotowywać, podejrzewam jakieś karty, nie karty, yy, pracy, nie pracy, jakieś prace domowe, jakieś przypomnienia. No będą nam, nie wiem czy to na pewno, ale tak podejrzewam trochę tak więcej zadawać. Będę miała więcej nauki, a zwłaszcza teorii. A uwierzcie mi, że mam sporo y, do nauki tej teorii. Tym bardziej, że nie zdążyłam wszystkiego z teorii poprzepisywać przez tą zdalną naukę. I też trochę te zaległości będę musiała ponadrabiać, poprzypisywać i naprawdę pierwszy miesiąc, tak gdzieś wrzesień, październik to będzie ciężko do, z tą nauką do ogarnięcia. Ogarnę to wszystko z nauką, to dobra, że, że tego zaśmieję wielkim hukiem, wielkim boomem, petardą. Ja, jak dobrze mówię, jak wszystko dobrze pójdzie, uda się, To nagram. Um, również zastanawiam się nagrać. To jeszcze też z, z Kingiem porozmawiam, wiem, na ten temat, moją reakcję na to, co on wykombinował tak jakby dla mnie. Tylko tyle um, wam zdradzę. Również możecie napisać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy byście chcieli, um, żebym nagrywała reakcję moją na jakąś tam niespodziankę, jakąkolwiek niespodziankę, którą King tam um, mi zrobi, wykombinował i tak dalej. I również na różne filmiki vlogowe możecie dawać pomysły, rzeczy y, jasne, realne. Póki co przeze mnie gotowanie i pieczenie nie jest realne, bym powiedziała. Tam pokazywanie fryzur, jak robię, to też jest nierealne zbytnio, ponieważ bym potrzebowała osoby drugiej, żeby trzymała telefon i nagrywała to, jak robię, więc na razie tak zbytnio nie jest to realne. Bym powiedziała, ale jakieś tam em, porady czasami, to co ja wiem, to mogę tam wtrącić w filmiku i tam wam powiedzieć. Em, co do tego. Um, co to też sobie mogła um, wam powiedzieć. Um, na pewno niektórzy tam ze starego Sisters Games mnie kojarzą, że co rusz prawie, co któryś odcinek, co któryś tam live miała inny kolor włosów. Więc tak ja z tym kończę. E, tak jak mówiłam, w malince po prostu przez te wariacje zniszczyłam e, sobie włosy, więc tylko, prawdę mówiąc, będę bawiła się płukankami e, i farbami tymi, takimi jednodniowymi, kilkudniowymi, tam kilku, do kilku tam zmyć, tylko tymi rzeczami będę się bawić. I myślę, że co do filmików będzie, już wiecie, już nie będziecie na mnie krzyczeć poprzez osoby trzecie, o, kiedy malinka, kiedy sto dzieci, um, kiedy adopcje, kiedy to, tamto. No proszę was o to, co do malinki, ja muszę mieć pomysł, bo jak mam nagrać jakiś głupi, beznadziejny filmik, to ja wolę po prostu przez jakiś czas dla was nie wstawiać po prostu filmików, żeby się nie śmieszyć, rzecz jasna. Więc tak, już z wami będę żegnać. Do zobaczenia. Cześć!
Peter Pan, that's what they call me. I promise that.